Zajebiście!
No to się jeszcze boję jeździć, wiesz, o co chodzi.
Jest moc?
No kurwa, gdzie na śniegu? No na rok się byłaby moc. Jedziemy.
Jedziemy, dawaj pierwszy. Prawie.
Byłaby pierwsza gleba.
Prawie.
Prawie niestety. Tą kopkę muszę sobie dać niżej, bo mnie na dwójkę niewygodnie się wrzuca. Ogólnie klamki już dobrze. Hamulec jeszcze pod koło nie jestem, bo no wiesz, jak idziesz na koło, to musisz mieć hamulec pod nogą. To się hamulec pod...
No, no, no. O, teraz będziesz na kole jeździł pewnie.
Kurwa mać!
Całą autostradę.
Przecież w ogóle nie Agarach, chłopie, tu nie ma obrotów, daje gazu, jest moc, kurwa. Są obroty, jest moc, daje gazu, jest więcej mocy.
No i o to chodzi.
Dziki diabeł! Dzieci nie polecam.
<laughs> A sam kupił.
<laughs> A sam kupił. Kurwa, mam 30 lat, pany.
O kurwa.
Przy okazji chcieliśmy pozdrowić chłopaków z Tegmotu.
<laughs> Ale fart! What? To co, dzisiaj masz coś do roboty, czy tylko klienci?
No już klient będzie powiedział mu, żeby przyjechał, jak jest ciemno, bo kupiłem motor i chce się przejechać.
Aha.
Jak Boga kocham, tak powiedziałem.
Kurwa.